Witam w kolejnym, witam w kolejnym odcinku na tym kanale. <laughs> Dlaczego? Nie no, dobra, w sumie to <laughs> widzie, kto oglądał tamten odcinek, to wie, co się stało. Od razu po tamtym jest nagrywany kolejny, ponieważ przypadkowo kliknąłem jakby kontynuację. Tutaj zostało pięć ostatnich skoczni. Wszystkie mamuty. Postaram się je pokazać na tym odcinku. Jeszcze nikt nie ma szans na mistrzostwo, yy, gwarantowany, gwarantowane zwycięstwo w tym Pucharze Świata. A powiem wam <laughs> więcej, że no mogę przegrać. Wiecie co, to są dwa błędy. Dobra, nawet nie patrzymy, bo to nie jest takie ważne. I lecimy dalej od razu. Dobra. Czekamy, czekamy. Jest kolejne. Dobra, postaram się to jak najszybciej rozegrać wszystko, bo jednak czas goni, nie wiem, czy zdążę w ogóle to dograć do końca. A jak dogram, to będzie to z problemami w końcówce. Albo bez głosu. No ale postaram się jak najbardziej mogę. Piękny skok. Lot, lot. Znowu zapomniałem, że to już są loty, nie skoki. Skok, nie loty, loty, nie skoki. Dobra, więc od razu lecimy z kolejnym. Ojej, znowu, o! A kto oglądał odcinki z World of Tanks te stary, to wie, że ten, ta drzemka to prawie na każdym odcinku się pojawiała. Że no może nie tak, że prawie na każdym, ale bardzo często. Bo oczywiście więcej odcinków było bez tej drzemki niż... Dobra, nieważne. Czy mi się wydaje, czy tam było trzech Polaków na trzech pierwszych miejscach? Chyba tak. Teraz w ogóle tak chodzę po domu. Nie wiem dlaczego. Ale dobra. Lecimy z kolejnym skokiem. Nie zepsułem ani jednego skoku z tych trzech. Czy wszystkie wyląduję na dwie nogi? Nie, no dobra, będę go lądował na dwie nogi. Już nie świrujmy z telemarkami. I tak będę pierwszy. I elegancko trzech Polaków na podium! Pięknie. Dobra, jak to pięknie wygląda. No jakby się z tego miniaturka ustawiła, to by było idealo. Idealo? Ideolo. Dobra. Czekamy oczywiście już na kolejny konkurs. I zobaczymy, jak mi wyjdzie kolejny konkurs. Pucharu Świata w Bad Mittendorf. To już będzie drugi.
Dobra. No ale tutaj nieźle się na razie zapowiada wszystko. W sumie jakbym ten wygrał, a Konstantin Schmidt się niby się nie zakwalifikował, to bym na pewno wygrał Puchar Świata. Myślę, że ja go wygram już. W sumie w tym odcinku się okaże, czy go wygram, czy nie. Więc zobaczymy wszystko. Dobra. Czekamy, czekamy. No i na moja kolej. Lecimy. Już myślałem, że dwa razy klikłem i będziecie wie i będzie wiecie co. zero metrów to by było. A, zagapiłem się. I lecę teraz tak. A, no nie no. Żebym się zagapił, bo <laughs> zacząłem chodzić. Nie no, przepraszam. Co? Ale że to jest siedemdziesiąte miejsce? To było być siedemdziesiąte miejsce. No nie no. Ja jasne chyba ze mnie robicie. Dobra. No ja nie mogę. Jeszcze pewnie teraz ten Konstantin Schmidt wygra. Dobra. Czas do końca tutaj wszystko zrobić. Stefan Kra- Stefan Kraft, Michael Hayböck, Konstantin Schmidt trzeci, Stefan Kraft pierwszy, to oni... Jeszcze Ryo Kobayashi szósty. Jeżeli oni we trzech staną na podium, już w takiej najgorszej konfiguracji, nie wiem, że Stefan Kraft albo Konstantin Schmidt będą pierwsi i drudzy. Dobra, Stefan Kraft pierwszy, ale Konstantin Schmidt piąty, który będzie teraz Stefan Kraft, będzie pierwszy, drugi. No. Prewc. trzydziesty piąty w Pucharze Świata. Tutaj proszę bardzo, zdobywa punkty. Z podium trzecie miejsce. Ale pięknie. No może nie dla nas, bo <laughs> zepsułem pierwszy skok jak. No bo z mojej winy, no co mam mówić. Tutaj wszystko ogarniam. Dobra. Teraz czas na Planicę, w której wszystko się okaże, kto zdobędzie, kto będzie no zwycięzcą tego Pucharu Świata. I zrobię tak, że tak, to są tak jakby te kwalifikacje, drugie coś tam i trzecie to będzie Puchar Mistrzostwa Świata. Czy co? Czy coś. Albo po prostu te, które mi najlepiej wyjdą. Nie no, żartuję. Chociaż. Ale możemy tak zrobić. Dobra.
Jest trzech Finów? To głupio by było, jakby było tylko trzech Finów. dwieście trzydzieści siedem i pół metra. Nie no, im chyba coś, coś się stało w głowę. Chociaż... No wybicie było wyśmienite i piękny lot. dwieście pięćdziesiąt jeden metrów. Ależ fantastyczny. To było coś genialnego. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale... No ja już tu widziałem po wybiciu, jak to pięknie wyszedłem z progu. Co się będzie działo. To będzie pierwsze miejsce z dalekim wynikiem ponad dwustupięćdziesięciopunktowym. Jakub Wolny nawet się zakwalifikował. Aleksander Zniszczoł. Z dwóch Polaków czy trzech tam było, nie pamiętam, ale na pewno Piotr Żyła. Dawid Kubacki się nie dostanie. Jakub Wolny się dostanie. Piotr Żyła jest czwarty. A Stefana Krafta tam nie widziałem na <laughs> wysokich miejscach. Więc zobaczmy, pierwsza seria. No tu już nie powiem wam, że nie, ale się trochę boję tej pierwszej serii. Chociaż była bardzo dobre wybicie. Znowu lecę wysoko, ale nie tak wysoko, na ponad dwustupięćdziesięciometrowy skok. Już myślałem, że się wywalę, naprawdę to było... W ostatniej chwili chyba lądowałem. Jestem pierwszy. <clears throat> Czyli Piotr Żyła piąty. I Ste- Stefan Hula jest trzeci, w ogóle tego nie zauważyłem. Reklama skoków w dal. Jakieś lekko olimpiady. Dobra. Czekam na drugą rundę. Co to tam? Trzech Austriaków jest koło siebie? No dobra. I tak chcę to zobaczyć, ile jest w ogóle. trzydziestu. Tak, trzech, więc zobaczmy na automatyczne symulacje. Jakub Wolny awansował trochę. No nie mówcie mi, że będę Stefan Kraft. Co ten Stefan Kraft zrobił? Przecież on pół stawki wyprzedził, ale tylko dwieście osiem i pół metra muszę skoczyć chociaż. Chociaż tyle, bo chłop pół stawki wyprzedził. Dobra, jak patrzę na to, jak wysoko lecę, to będzie pewne zwycięstwo. Eleganckie, pewne, szybkie, proste, łatwe. Zwycięstwo dwieście czterdzieści metrów. Dobra. No to podium tutaj <laughs> takie Pucharu Świata, no właśnie. Pierwsze, drugie, trzecie miejsce. No. Czy to już koniec jest? Czy to jeszcze będzie walka do ostatniej tutaj kropli krwi? Do ostatniego płatka śniegu? Czy to już koniec jest tych wszystkich zmagań? Więc zobaczmy.
I... No... Jeszcze jeden konkurs muszę... dwadzieścia punktów muszę zdobyć. dwadzieścia. dwadzieścia jeden, dobra. dwadzieścia jeden i wygrałem. Jeżeli zdobędę dziewiętnaście, załóżmy. A Stefan Kraft wygra. Jeżeli w drugim zdobędę zero i Stefan Kraft wygra, to będę na drugim miejscu Pucharu Świata. A jeżeli teraz zdobędę zero, a Stefan Kraft wygra, to będzie źle. Więc w tym momencie to jest konkurs, od którego wszystko zależy. Kto będzie mistrzem tego Pucharu Świata? No może się naprawdę wszystko stać. Może się stać na świat tak, że Stefan Kraft będzie pierwszy. Ja będę nie wiem który, ale będę miał za mało punktów. No tu już widzę po tym skoku, że... Po tym locie. Locie, że no... Najlepiej to nie będzie. Czwarte miejsce, które jest Stefan Kraft, jest drugi, no niestety, ale Maciej Kot jest pierwszy. Jeżeli teraz Polak by uratował, o to oczywiście nie tak, że ja muszę zdobyć dwadzieścia y, punktów, co też Stefan Kraft musi te dwadzieścia punktów stracić. Więc w takim wypadku, jak tak widzimy, to ja będę miał pier- pewne pierwsze miejsce. No chyba, że... No ale ex aequo ze Stefanem Kraftem, to zobaczymy, to pewnie tam gra, bo tutaj nie ma miejsca ex aequo. To jest ten problem. Więc zobaczymy, pierwsza runda konkursu, od którego wszystko zależy. Tutaj się naprawdę muszę bardzo postarać, żeby w ostatnim się nie stresować. I zobaczmy, wybiłem się za wcześnie. Byleby się zakwalifikować, ale czy to wystarczy na kwalifikację? Chyba nie! Chyba nie! Nie, nie wystarczy. czterdzieste miejsce, czyli... Zobaczmy, który jest Stefan Kraft. Nie widzę go i bardzo dobrze, że go nie widzę. Czy on się nie zakwalifikował? Nie zakwalifikował się Stefan Kraft! Tak jest! Tak jest! Czyli wygrałem. Zobaczmy jeszcze tą koń- końcóweczkę. Końcóweczkę, że nawet tam nie chcę patrzeć, kto tam wygra, kto nie. Ryo i Kobayashi wygrał Stefan Hula drugi. No zobaczmy, nie ma tutaj nikogo praktycznie, kto mógłby mi zagrozić. Zobaczmy teraz, co się stanie tutaj w końcóweczce. Ostatni konkurs, który już chyba nic nie zmieni.
Czy ten odcinek będzie dłuższy od tamtego? Nie wiem. Co, poczekajmy, to zobaczymy. Dobra. Lecimy z ostatnim konkursem, który już na pewno nic nie zmieni. Wygrałem. <laughs> Nie popatrzyłem w sobie. Teraz nie wiem, ale chyba mam tysiąc sześćset, a drugi ma tysiąc czterysta. Co? Nie, no to by było niemożliwe. Chociaż chyba tak. Ja nie mogę, jakie szczęście tutaj, że ten Stefan Kraft się nie zakwalifikował. Czekamy teraz na wszystkie skoki. Ostatnich kwalifikacji w tym sezonie Pucharu Świata. Czas na Kamila Stocha. W ogóle się wszystko nagrywa, tak, wszystko się nagrywa. Będę musiał też trochę poczyścić pamięć, bo już mi się kończy miejsce. Dobra, dobry skok. Dobre wybicie. Znaczy dobry skok na pewno to nie będzie, bo to będzie bardzo dobry lot na wygranie ostatnich kwalifikacji w tym sezonie Pucharu Świata. To będzie lot dający mi awans do... Mm. <laughs> Chciałem przez chwilę powiedzieć ten Matthew coś tam, ale zapomniałem, jak ma na imię właśnie. Nie no, to jest imię, jego imię, nazwisko, w sensie mi chodzi. Czy ja wyszedłem? W tym momencie centralnie kliknąłem tego X, ale dobra, na szczęście nie wyszedłem. Jakby tutaj był drugi na sam koniec faktycznie, to by było chyba największe zaskoczenie całego turnieju. Ale no w drugiej, <laughs> w pierwszej serii już tego wyczynu nie powtórzy. Nie wiem, nieważne co się tutaj stanie, nieważne. Ważne jest to, aby skoczyć jak najdalej się da. Zobaczmy. Wybicie w miarę dobre. I pięknie, już myślałem, że się wywalę, ale się nie wywaliłem. Bardzo dobre miejsce. Pierwszy i ostatni skok w tym sezonie Pucharu Świata. No zobaczmy. Piotr Żyła piąty, Maciej Kot szósty, Ryo Kobayashi za nimi. A przed nimi Daniel Huber, Stefan Kraft dziewiąty. On może spaść z podium tego Pucharu Świata. Oczywiście Antti Aalto i Ryo Kobayashi tutaj, oni się jeszcze starają. Antti Aalto, Finn. Normalnie następca tego. Janne Ahonena. Jego słynnego kaca. Każdy chyba o tym słyszał, kto jest fanem skoków narciarskich, takim wielkim słynnym kacu Ahonena. Więc zobaczmy.
No i ostatni skok teraz, żeby go nie zepsuć, żeby wygrać ten ostatni turniej. Czy ja go zepsułem? Nie zepsułem, dobra. Jest! Będzie wygrana! Dobry skok, dobre lądowanie. Pierwsze miejsce. I zobaczmy. Maciej Kot piąty, Piotr Żyła szósty, Dawid Kubacki ósmy. Wygrałem Puchar Świata. Antti Aalto czwarty, czyli no nie będzie go na podium niestety Pucharu Świata. A szkoda, wielka szkoda. Fajnie by było, jakby był. No i koniec tego, tej serii w sumie. Dobra, czekamy do końca już. Zobaczmy, jak się wszystko zakończy. tysiąc siedemset czterdzieści dziewięć jest wygrana. Wznoszę trofeum. Pięknie, pięknie. zero cztery jeden A wersja. No i zobaczmy na ostateczne wyniki wszystkie. Kto wygrał Puchar Narodów, kto wygrał indywidualny. Tutaj widzimy Kamil Stoch pierwszy, tak się klasyfikuje punktacja. Piotr Żyła piąty. No i ta pierwsza trójka uciekła i Stefan Kraft prawie wyprzedził Konstantina Schmida. Dwa miejsca wyżej chyba by wyprzedził Andreas Chory. Jeszcze tutaj Maciej Kot w dziesiątce skończył, Stefan Hula, Dawid Kubacki też. Dalej Polacy są gdzie? Aleksander Zniszczoł trzydziesty szósty. W sumie po jednej wygranej by był. Ile on ma? sto sześćdziesiąt trzy. By był już siedemnasty. A szkoda. Zobaczmy dalej. Jakub Wolny, pięćdziesiąty trzeci. Dużo osób bez punktów, żadnego Polaka na szczęście. Polska z ogromną przewagą. Bułgaria nawet dwa punkty. Tak jest. I tutaj Antti Aalto pierwszy, Maciej Kot drugi. Minimalnie, naprawdę minimalnie. Piotr Żyła czwarty, Dawid Kubacki szósty, ja jedenasty. A Stefan Kraft siódmy. No i tak się kończy ten sezon Pucharu Świata. Do kolejnego odcinka. Cześć.